Cześć Tibijczyku, zanim zacznie się ten film, zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem i zostawienia kciuka w górę i jakiegoś komentarza pod filmem. Miłego oglądania. Cześć wszystkim, tutaj Rogal, witam Was w dzisiejszym filmie. Będziemy sobie robić fajnego, szybkiego questa, typowo pod zarobek. Będzie to quest na Elane's Crossbow, który będzie nam to item potrzebny, jeżeli będziemy chcieli sobie zrobić dodatek do outfitu Huntera. Ale my nie będziemy robić tego dodatku, więc zrobimy sobie tego questa i wystawimy tą kuszę sobie na rynku i zobaczymy, czy w ogóle nam się ta inwestycja opłaci, czy ta kusza się sprzeda. By zrobić tego questa, będziemy potrzebowali music sheety, które są to części nut. Będzie nam potrzebne 4. Każda jest inna, to są wersje właśnie od 1 do 4, wersje tych nut i po prostu używamy je sobie prawym klawiszem myszki i już mamy to z głowy. Koszt tego to jakieś łącznie z 10k, więc nie dużo. Możemy też sami wydropić. Nie wiem, z czego to zdropiło, może z nomadów. Już nie jestem pewny, ale na markecie można sobie to kupić. Nie jest to drogie, więc widzicie, zdobyliśmy achievement Chorister, więc teraz będziemy mogli popłynąć sobie na Liberty Bay i będziemy mogli sobie zagrać na pianinie. <laughs> Nie wiem, jakkolwiek to brzmi, ale gdy użyjemy sobie to pianino, to będziemy mogli wejść w teleport, który nas tam dalej przekieruje sobie do przejścia za bramkę, z której będziemy mogli sobie odebrać ze skrzyni właśnie nasz łuk, nie łuk, tylko kuszę. Chciałem Wam bardzo jeszcze podziękować, bo fajnie nasza gildia się rozwija na serwerze Sekura. Dużo ludzi pisze pod filmami komentarze, że chce dołączyć, a w grze też piszecie, więc jest już nas, nie wiem, z 10 osób, tak jak teraz nagrywam, coś takiego. Fajnie się to rozwija, dużo piszemy sobie na czacie, ostatnio też robiliśmy live'a i robiliśmy tego Mad Mage'a, by zdobyć sobie charm pointy za serwanty, więc tu z gildii robiliśmy sobie, więc tak jak będzie się rozwijać, większość osób jest właśnie na takim początku gry, czyli do tego tam 100 setnego levela, już tam widziałem, że ktoś ma 120 czy 130, więc takie początki są fajne, wspieramy się, gramy sobie. Tutaj widzicie, musimy udać się w Liberty Bay Obok tej szopy będzie zejście w dół. Tu na minimapie macie też strzałeczkę. Nie tutaj jak wszedłem, tylko właśnie tutaj w dół schodzimy sobie. Tu jakieś tam tarantule, więc nie ma się czego obawiać. Nie są to jakieś mocne potwory, więc na jakimś małym levelu też śmiało możecie robić sobie tego questa. Tutaj udajemy się do zejścia na dół, też widzicie na minimapie. Najlepiej sobie właśnie map klika kliknąć i lecicie jak szaleni. Widzicie, jeszcze dwa levele nam brakuje do 80, więc nie tak dużo. On tutaj Sepiros no wysłał, robił sobie Brimstone Book Taska i robił sobie dostęp tam na Zao, na farminę, żeby sobie bossa zabić. Więc no, mówił, że długo mu nie zajęło robienie tego questa, tych misji, więc nie było tak źle. Jak tutaj widzicie, mamy to pianino, używamy na niego prawym przycisku myszy i nas teleportuje. Schodzimy sobie w dół po schodkach. Tutaj jeszcze patrzyłem sobie mniej więcej na spoilerze, gdzie to trzeba przyjść i dobrze myślałem, ale poszedłem źle, bo tutaj nie idziemy na dół po schodkach, tylko tam właśnie w dół do tej komnaty, a to zaraz zobaczycie się, zaraz wrócę. On tutaj jest już całkiem co innego. Ciekawe właśnie jak ogólnie tutaj na tych kultach też, czy można sobie podrobić te rope belty, czy to fajnie nawet tutaj wypada, bo jest tych kultów trochę. Idziemy tutaj właśnie do tej komnaty tutaj niżej, gdzie pokazuję myszką. Tak, tutaj są te drzwi, więc map click i lecimy. Widzicie, te troszkę tam te kulty zabierają HP, ale tam mi się wydaje, że na mniejszym levelu to też tam nie powinno być problemów. Tutaj jeszcze Dark Monkey tam są, więc możemy też sobie to wybić pojedynczo, żeby nas tu nie ciapnęły. Jeszcze nas ten i sobie wybierzemy ze skrzyni właśnie ten crossbow i mamy właśnie Elane's Crossbowa. I teraz wychodzimy sobie stąd po schodkach w górę i w sumie mamy już tyle tego questa, więc nie musimy tego oddawać, jeżeli nie chcemy robić addona do Huntera. A my sobie pójdziemy i zobaczycie, ile na markecie stoi ten crossbow, więc jeszcze pokażę wam drogę powrotną. Oczywiście też się zgubiłem, bo jakby to nie <laughs> było, Tak, i postaram się jeszcze ogólnie wam nagrać jeszcze jakiś film, żeby był w tym tygodniu, to znaczy dograć dźwięk, bo tam mam materiał przygotowany, więc tak może sobota, niedziela coś się pojawi. Teraz mam trochę tak dużo obowiązków, taki natłok, więc troszkę gorzej mi z czasem i tak troszkę mniej aktywny jestem w grze, ale materiały mam już trochę ponagrywane, więc jest z czego wstawić film, a to i tak nie przeszkadza, że nie gramy może tak często na grze, bo po prostu wtedy nam wpada ten skill na offline treningu, więc sobie powinien być już jakiś 85, jak się nie mylę. Powoli dobijany. Chyba tak, albo 84, już nie jestem pewien, bo tu trochę z opóźnieniem macie filmika, a tak jak nagrywam to właśnie nie wiem, może i 84, więc nie jest tak źle. Tutaj widzicie, źle poszedłem, bo trzeba było pójść sobie tam na samym dole na górę, a ja polazłem tu gdzieś w dół i wylazłem tutaj jakieś witche, to tamto i tutaj w sumie nic nie ma. Więc jak zwykle zabłądziłem w najprostszej drodze, jaka mogła tylko być, gdzie tutaj musimy pójść o tutaj na górę, tak. No i tak to wszystko się kręci w sumie. Gadaliśmy ostatnio też na streamie o klockach Lego, to muszę wam się pochwalić, że już mi przyszedł zestaw właśnie zamku z Harry'ego Pottera, Hogwart i Błonia. I zrobiłem sobie taki challenge, że ze wszystkich torebek wysypałem wszystkie klocki, wymieszałem to i teraz dopiero składam to, jak są takie wymieszane te klocki. No powiem wam, fajnie to idzie, bo dużo dłużej się schodzi. Ja lubię sam ten fun ze składania, bo tak jest tych torebek trochę, każdą po kolei wyciągasz, no to jest tak szybko się to układa, no nie? A tak jak jest wszystko, wszystko wymieszane, to szukasz tego klocku. Czasem tego klocka szukam 10 minut jednego i tak mówię, później przewijam kartkę, dobra, idę dalej i w międzyczasie on się znajdzie. Więc no super zabawa, polecam każdemu Lego, fajna zajawka i te zestawy są taką nawet, powiem wam, trochę inwestycją, bo można zawsze sobie później, jak się znudzi, sprzedać sobie taki zestaw i niewiele za jakoś mniejszą cenę na jakimś OLX-ie czy coś, więc jest fan ze składania, jak się znudzi, czy wyrośniecie po prostu z tego, ale faceci to nie wyrastają z takich rzeczy. <laughs> Bo jeszcze muszę sobie Skombinować taki zestaw fajny, jest Ford GT i muszę spróbować technika, jak się składa technika. I dobra, tutaj dajemy naszą kuszę do stasza i patrzymy, po ile chodzi. Więc mamy po 1 kk wystawione. Średnia cena to było sprzedawane za jakieś 816, najwyższa 1 400 000, a jakieś słabe oferty to tam widzieliście za 50k komuś się udało kupić. Ja wystawiłem za 1 kk za 999k i powiem wam z dniem dzisiejszym, że bardzo szybko mi się ten łuk sprzedał. Wystawiłem to sobie wieczorem, gdy wszedłem już rano, kuszy już nie było, więc jestem bardzo zadowolony, bo strasznie szybko to poszło, więc zarobek bardzo fajny. I w tym odcinku to by było na tyle. Żegnam Was, więc trzymajcie się, widzimy się w jakoś w weekend i na razie hej.